To przerabialiśmy tą fotę.
Super to jest.
Ja bym ruchał siebie, chłopaków bym nie tknął.
No tak.
<clears throat>
Hmm. Siebie byś ruchał?
O, ty taka lalka jesteś.
No, taka lalka.
Wyglądasz jak, wyglądasz jak trzynastolatka.
Trochę, trochę niepełnoletnia, ale taka na skraju, taka
Total, totalnie nie.
Nielegalnie trochę.
młoda lalka, nie?
Totalnie nie.
Oj, nie, nie, saker.
Tak na skraju, że trochę nie wypada,
Tam jeszcze...
Ty.
trochę pewnie do więzienia, ale kurwa byś wiesz.
Tam jeszcze bary. Bary jeszcze zostały moje, zobacz, z żyłami.
Nie no, Robur jest kurwa,
<laughs> Faktycznie.
Kurwa.
Robur jest obleśny, najgorszy.
No nie, nie. Robur jest <laughs> jak kukła taka.
Nie.
Tutaj absolutnie nie, Robur.
<laughs> Absolutnie.
Przepraszam, kurwa.
Ale ty?
Co, co bym tutaj, kurwa, czego bym tutaj nie zmienił, to kurwa, no nie.
Ty, nie ma, nie ma tylu pro, promili?
Złe zdjęcie. Mi się wydaje, że to jest złe zdjęcie.
Ale policzki ktoś tam są takie dziwnie zrobione.
Tak, to policzki, no. <laughs> To chodzi o te policzki właśnie. Reszta git.
Nos.
No.
Ale te
Robur, z...
Panu.
bary, ja w ogóle nie
nie wiem, jak hi...
Tu.
zwróciłem uwagi, nie?
I, i bary w ogóle.
Zanim...
Może to tak odstrasza, kurwa.
<laughs> Lewy bark, zobacz, lewy bark. Weź lewy bark powiększ.
Może, może ty...
Tak, no to to.
To, te kurwa zatory tam.
No.